Dzień dobry. Chcę wam dzisiaj zaprezentować taki dosyć kontrowersyjny czołg, jakim jest T dwadzieścia dwadzieścia. Bardzo prawdopodobne, że nigdy nie widzieliście tego czołgu w bitwie, ponieważ jest on ogólnie uznawany za taki dosyć słaby, słaby czołg. No, nawet jest mówione, że taki I S pięć za tysiąc pięćset golda jest lepszy od tego T dwadzieścia dwadzieścia. Ja wam postaram się go zaprezentować troszkę w inny sposób, troszkę z drugiej strony podejść do tego czołgu, pokazać jego bardziej zalety, aniżeli wady. Przejdźmy może na początku do takiej rzeczy, że czołg jak został wprowadzony, on był za horrendalną sumę, jakoś tam, nie wiem, chyba z dwieście, dwieście dwadzieścia, dwieście czterdzieści złotych, coś takiego, jeśli dobrze pamiętam. A jeśli nie, to mnie poprawcie po prostu. A nie oferował praktycznie nic w zamian. Był to taki typowy rosyjski heavik. No jedyną nowością, jaką ten czołg ma, no to widzicie, jest pewnie taki specjalny mechanizm na, na czubku wieży. I jest to, słuchajcie, automatyczne przeładowanie pocisku, czyli nie można w tym czołgu zabić ładowniczego. Ciekawa opcja. I to jest właściwie <laughs> tyle, co go odróżnia od zwykłego heavika. Jeśli chodzi o wyposażenie, to polecam wam coś takiego. No tutaj to już jak tam, jak tam chcecie. Ja niestety nie chcę wydawać, no niestety, niestety nie chcę wydawać na razie pieniążków na to. Zapasy, materiały, no ja polecam sprężarkę, żeby czasami się szybciej przemieścić. Przydaje się. Uważam, że się przydaje. Jeśli chodzi o główne <clears throat> statystyki tego czołgu, to posiadamy tutaj fajną dosyć penetrację, dwieście dwadzieścia jeden na podstawie, dwieście siedemdziesiąt na goldzie, są to hity, więc uważajcie na nie. czterysta damage'a, trzysta czterdzieści na goldzie, sześć stopni opuszczenia działa. Rozrzut dosyć niski jak na rosyjski czołg oraz pięć sześć sekundy czasu celowania, więc to już jest takie, takie typowe jak na rosyjski <laughs> czołg, okej, okay. Wiadomo. Zagramy tym czołgiem bitwę i tam postaram się lepiej pokazać. Dobra, mamy bitwę. U przeciwnika jest sześć, koło cztery i och. No taki całkiem fajny film. Nie lubię tej mapy grając z hatekiem, ponieważ dużo ludzi jeździ tutaj w tą stronę. Ja jestem kompletnym przeciwnikiem jechania tutaj właśnie w tym, w tym kierunku. Ale kurczę, jeśli drużyna też właśnie te medy też tam, jeśli one też tam pojadą, to mamy przegraną, bo oddamy tak naprawdę kontrolę przeciwnikowi nad całą mapą, jeśli ktoś tutaj z przeciwników pojedzie, a pojechał ktoś, bo on spota, albo stoi gdzieś tutaj. To też jest prawdopodobne w sumie. Dobra? Znaczy ten joch będzie...
Takie strzały często nie wchodzą, więc <laughs> zapamiętajcie ten moment. No, opuszczenie działa, jak widzicie, brakuje dosyć mocno. No, tak jak mówiłem, tam bulldog był. Znaczy, no, w sumie to nie mówiłem, ale tak przeczuwałem o w ten sposób. Dobra. Dobra, ja cofam tam, to wiecie co? Zapamiętajcie to. To był strzał. O, zatrzymał się. Dzięki. Postój jeszcze <laughs> chwilkę. No, nie lubię grać na tej mapie H T kami. O cholera, myślałem, że tu nie ma kamieni, ale bym się wdupił tutaj. E, ponieważ czołgi tu bardzo często jakby tam stoją, a ja, że tam nie lubię jechać, bo jestem bardzo wtedy odcięty. To skoń-, skończy się na tym, że ja snajpię H T-kiem. Wiem, że to nie jest zbyt dobre, ale no uważam, że czasami lepsze jest to niż pojechanie sobie powiedzmy no tam, no niż tutaj, bo tyle ile razy tutaj byłem odcięty w ogóle, nie mogłem nic zrobić, nie ufam temu e, bokowi tego Isa szóstego. dwa tysiące damage'a już mam. Widzicie, D P M nawet daje radę. Nie chce mi się raczej dobijać tego czołgu, więc tu nawet jest event. Tak, tylko żeby on go odsłonił właśnie. Jak centralnie bokiem wyjeżdżać, to też raczej <clears throat> nie wyjdzie temu Isowi. Możesz? Możesz puścić? Dzięki, dzięki. Naprawdę. Dobra, przycelujemy, przycelujemy. Pięknie latają te pociski, kurczę. Dobra, daj mi przejechać, chłopie. Hopie, dobra. <laughs> Jestem starszy, mam pierwszeństwo, okej. Mam nadzieję, że zrozumieją. No i dobra. No chłopie, ja w tej, tej bitwie troszkę cię zmasakrowałem, przepraszam cię za to bardzo. Następnym razem to się nie powtórzy, naprawdę. To, jakie ja strzały trafiłem w tej bitwie, to jest niepojęte. Chyba pierwszy raz. No to jest takie typowe ruskie działo, widzicie, czasami trafia tak horrendalne strzały, no cholera jasna, w garnek Jochowi z takiej odległości. Jest niepojęte. W co on tam strzelał tym? Ja pierdzielę, w ogóle nie widać tej pantery. Chłop w nią strzelał. Dobra, podjedziemy sobie tutaj, patrzcie. Ona gdzieś zaraz tam będzie wystawała. Ja mam takie R N G, że mogę w nią trafić. To było blisko. <laughs> To było bardzo bliskie. Bliskie spotkanie pierwszego stopnia. Dobra. Koniec bitwy.
Czy ten czołg ma w sobie coś szczególnego? Za chwilkę jeszcze porównamy go sobie do na przykład takiego I S A piątego. I S piąty jest to wiadomo czołg. No w ogóle jakbyście nie wiedzieli, no to można go zdobyć bodajże na dziewiątym poziomie, tak? E, albo na ósmym, czy na dziesiątym, zaraz zobaczymy. Nie, to jednak na dziesiątym. O, jest tutaj I S piąty, wchodzi się sobie tutaj, klikacie tak i tutaj można kupić sobie I S A piątego, jakbyście nie wiedzieli. I S piąty kosztuje tylko tysiąc pięćset golda. Też jest to czołg ciężki, typowy rosyjski. Penetracja ogólnie na dziale to jest praktycznie identyko. T P M też, rozrzut mamy tutaj delikatnie większy, ale tam mam moduł taki, także no. Delikatnie też mniejsze opuszczenie działa, bo tam bodajże było sześć stopni. I tak, czy warto dopłacać do tego czołgu? No bo umówmy się, jak on wyjdzie, no to nie wyjdzie powiedzmy za mniej jak siedem tysięcy golda. Isa piątego mamy za tysiąc pięćset. Czy opłaca się dopłacać do takiego czegoś? No według mnie troszkę nie, szczerze mówiąc troszkę nie. To jest taki typowy rosyjski czołg, ciężki. Nic nie ma tu raczej szczególnego. To, że no, nie mogą nam zabić tego ładowniczego, to dobra, kto, kto, kto pytał? Kto pytał, naprawdę. <laughs> można, można sobie go uleczyć i nie ma żadnego problemu. Także uważam, że bez sensu jest troszkę kupienie tego czołgu. No mi wypadł gdzieś, to nie to, że ja go kupiłem za jakąś tam sumę, tylko po prostu ze skrzynki jakiś mi on wypadł, no i już, już został w tym <laughs> garażu. Nie to, że ja nim jakoś też dużo gram. Ile mam bite w pięć, no dwa czterysta średniego, jedna M K się udało jakoś tam wbić jakimś cudem. Także no, jeśli będziecie kiedyś mieli okazję, no to raczej go nie kupujcie, ale chciałem wam go pokazać, bo ten czołg bardzo mało się widzi. No, mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego właśnie może. A może jeśli macie ten czołg, to też napiszcie w komentarzu, albo jeśli widzieliście, widzieliście go też kiedyś w bitwie, to też możecie napisać. Pamiętajcie też o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz udostępnieniu tego filmu gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. A ja wam w tym momencie dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć!